Po zakończonym meczu Oldboyów w Mikluszowicach przed nami kierownik zespołu Bocheńskiego Klubu Sportowego Old Boys, Józef Zawada. Jak oceniasz, Józiu, ten mecz?
No, miłą niespodziankę zrobili nam goście, przynajmniej w pierwszej połowie. Podchodzimy do sprawy czysto sportowo. Zaprezentowali się bardzo agresywnie, z tym, że oczywiście czysto grając w piłkę, wyszli na prowadzenie, zmusili naszych zawodników do zmiany stylu gry i dostosowania się do tego, co zaproponował przeciwnik. Dość skutecznie goście walczyli z nami do blisko 60. minuty. Dopiero po przerwie troszkę opadli z sił, ale mecz był ogólnie bardzo czysty, prowadzony w atmosferze czysto sportowej. I dziękujemy gościom za to, gratulujemy dobrej postawy.
No, ja również dziękuję i gratuluję pierwszego sukcesu.